No dziś jadę tutaj do Opery Leśnej, nie? Stoi, <laughs> nie, no, patrzę, z górki było, stoi nyska, nie? Napisane jest, no jak to na nysce, nie? <laughs> Na py, policja, nie? Jadę, no to jak już zobaczyłem, to raz tak wężykiem, wężykiem, nie? Wyskoczył taki młody, zasadniczy taki, wyskoczył, tak pomachał. No to ja po hamulcach, nie? Odkręcam szybę, nie? A on mówi, dzień dobry, kontrola drogowa, dokumenty proszę. A ja mam tak.
Wszystkie?
A on mówi, ha, mówi, kierowca pił!
Co ty, kurde, głupi jesteś, czy co? Żebym się zabił, tak?
A on mówi... A on mówi tak. Proszę ze mną do, do, do radiowozu.
E, zaraz, moment, tylko te paski podplątuję.
<laughs> Idziemy do tego radiowozu, a tam drugi taki młody, nie? Oni chyba pierwszy raz służbę mieli dzisiaj. <laughs> Nocną, tej. No idziemy do tego radiowozu, on tak wchodzi, przede mną wpadł, mówi: Stefan, mamy gościa! Juhu! Zadowolony. Należy się sprawiedliwości stało zadość, nie? Dali mi ten, te bloczki wyjęli, dają mi, mówi tak, Obywatelu, to jest probierz trzeźwości, proszę dmuchać.
Przepraszam bardzo, co to jest?
No to jest probierz trzeźwości, inaczej się to nazywa balonik.
Znaczy, przepraszam, z tego co pamiętam, nie? To balonik ma troszkę inny kształt.
A wie, proszę, proszę nie dyskutować, proszę dmuchać.
Przepraszam bardzo, ale ja się brzydzę, nie?
Ale w tą rureczkę, a w to, a, a w to szklane...
A proszę bardzo, no nie ma problemu, nie?
Dmucham, nie?
Przepraszam, ja już nie mogę, może troszkę kolega teraz.
Proszę nie robić jaj. Proszę dmuchać.
A proszę bardzo,
No, nadmuchałem, nie? Nic nie wykazało, on tak <laughs> patrzy, ogląda ten probierz, nie? Patrzy, patrzy i mówi: Stefan, daj ten drugi, bo ten zepsuty, no. Dali mi ten drugi, nie? Biorę. No tak. Proszę, kierowca dmucha.
No co wy se, kurde, jaja robicie, czy co? Co to jest mordę? Replay? Ja do roboty jadę, nie?
Proszę dmuchać, nie dyskutować.
Proszę bardzo.
Nadmuchałem tego <laughs> drugiego, nie? Znowu nic nie wykazało, on tak patrzy, patrzy, patrzy. Mówi, to kierowca nic nie pił?
Kurde, tłumaczę ci już piętnaście minut, a kropelki, no.
No to czemu kierowca tak dziwnie mówi, no?
Trzeba było, kurczę, od razu zapytać, no. Bo ja, proszę pana, to już od dziecka tak mówię, no.
No i właśnie to jest tak, że... Że mi się to nie podoba we mnie, że, że się człowiek ciągle wygłupia. I tak, ja rezygnuję, ja nie chcę, bo, bo to jest zły zawód, który sobie wybrałem. No jak można traktować poważnie zawód, że człowiek dotyka, całuje, obściskuje obcą kobietę, a dziecku powiedział, że do pracy idzie? Tak, no, to, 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 to jest poważny zawód? Potem żona, potem żona mówi, kurczę, z kim ty się całujesz? No co ty głupia, przecież koleżanka z pracy, nie? No i tak na każdym kroku, no. W ogóle mi się to nie podoba. Nie podoba. Potem jeszcze wiecie, co mi się nie podoba? Alkohol w tym kraju mi się nie podoba. Znaczy to, że dziewięćdziesiąt osiem procent ludzi była, jest albo będzie pijanych, no. Słuchajcie, w tym kraju tylko chorzy nie piją. Ja mam dwóch sąsiadów, nie? Z lewej i z prawej. I oni tak... Jeden taki zawsze ogolony do pracy chodzi, nie? Kulturalny, pachnący, a drugi tak by ze śmietnika wyszedł. A obydwaj piją, nie? Spotykają się, mówi: Stefan, jak ty wyglądasz?
A bo mnie, kurde, ta moja stara do domu nie chce wpuścić, brat. Ja rozumiesz, wiesz, a po śmietnikach trochę po piwnicy.
A mnie tam, bracie, zawsze wpuszcza.
Ty, a jak ty to robisz?
Normalnie, stary, rozumiesz. Rozbieram się do naga na klatce schodowej. Przecież nie zostawi mnie gołego, żeby sąsiedzi widzieli, nie? Dzwonek, bracie, drzwi się otwierają, bracie, ja te ciuchy sru, bracie, i za ciuchami i już jestem w domu, nie?
Ty kurde, to ja tak zrobię, wiesz?
No to zrób. Za tydzień się spotykają. Ten jak był brudny, tak jest brudny, nie? No jak, zrobiłeś?
No zrobiłem.
No jak?
No tak jak mi kazałeś, no. Rozebrałem się do naga, bracie. Drzwi się otworzyły, bracie. To ja te ciuchy sru, bracie, a tu, bracie, dzwonek, drzwi się zamknęły i tramwaj odjechał. No.